Całkiem piękne, mechanika życie. Każda laska w nim się kocha skrycie. Co dzień cudne panny dookoła, na mym punkcie mają fioła. Iza, z Matiza, Agata, Kwiata, lata za mną lata, każda mało lata. Lena, Citroena, Monika, ciągnika, każda fajna laska kocha mechanika. Wczoraj do mnie jedna przyjechała, dawno chyba świec nie wymieniała. Potem śmiało z nią potańczy w klubie, takie życie to ja lubię. Iza, z Matiza, Agata, Kwiata, lata za mną lata, każda mało lata. Lena, Citroena, Monika, ciągnika, każda fajna laska kocha mechanika.